Dlaczego nie mam winga? Dlaczego nie mam tak zwanego skrzydłowego? Dlaczego nie mam kolegi, który pomaga mi w podrywie? Kurwa! A co ja się mam bać? Dwóch lasek? Czy trzech? Co? Że co, że no, musi, że y, musi ktoś zająć koleżankę? Przestań, kurwa. Żeby się chłop dwóch lasek bał? Co? pięćdziesiąt parę kilo, sześćdziesiąt kilo? Co pomyśli koleżanka? Dla mnie jest proste, jeżeli kobieta, z którą ja rozmawiam, nie potrafi dostrzec tego, jaką, jaką wartość ma przed sobą, to to nie jest mój problem, jak wybiera koleżankę. Nawet lepiej. Nawet lepiej. Nie ma problemu. Ja nie potrzebuję winga do niczego. W ogóle. Oczywiście testowałem różne tego typu opcje. E, jak legenda mówi, ktoś kiedyś, kurwa, e, wingował tą ładniejszą, tak? Jakoś nikt nie chce wingować tej ładniejszej, tej, tej brzydszej, tej, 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 może nie brzydszej, powiedzmy, no może mniej urodziwej, tak, no bo nie wszyscy mają wpływ na to, to rzeczywiście na to, jak wyglądają, czasami genetyka to rozwiązuje, no ale jakoś tak, nie wiem, przepraszam, no wiesz, nie chodzi mi to, żeby oceniać kobiety, no ale powiedzmy, e, nie wszyscy chcą, e, jakoś wszyscy chcą podbijać do tej ładniejszej, a chcą, żeby ktoś inny zdjął im przeszkodę. Poza tym, no to też właśnie jest, e, też świadczy o klasie człowieka, czy ktoś rzeczywiście jest twoim kolegą, czy po prostu potrzebuje ci do tego, żebyś, e, żebyś pomógł mu osiągnąć jego cel, a jak, a jak idzie w drugą stronę, no to już jest różnie. A poza tym ja już przerobiłem etap wychodzenia z kolegami na imprezy i teraz bardzo ostrożnie dobieram sobie towarzystwo, z kim wychodzę na imprezę. Słuchaj, chcesz, żebym z tobą wyszedł na imprezę, nie ma problemu. Jest szko- są szkolenia. Ja się nie umawiam na żadne piwka, nie piwka, yy, gówno dupa, kastaniety, tego typu rzeczy. Ja mogę z tobą wyjść pod warunkiem, że rzeczywiście gdzieś tam wniosłeś jakąś wartość w moje życie, a w innym sy- sytuacji no nie ma takiej kurwa opcji. Bo w większości przypadków, jak wychodzisz z kimś, kto jest niedoświadczony, ktoś nie kuma czego, a jeszcze nie daj Boże, kimś, kto chce się zaprzyjaźnić i wyde- wydębić szkolenie za tak zwane piwko. Jasne, kurwa, stary, ludzie płacą mi po kilkaset złotych za godzinę konsultację, ja będę siedział i cię szkolił, kurwa, za piwko! Dorosły chłop, zamiast wyciągnąć z kieszeni, kurwa, kwit i dostać prawdziwą konsultację od A do Z, gdzie ja daję z siebie wszystko, to on udaje kolegę, żeby wydębić konsultację. To ja już nie pomagam, nie pomagam za darmo, na pewno nie pomagam ludziom, którzy nie wnoszą nic do mojego życia. Skończyło się i robię tak od lat, bo te wszystkie tak zwane piwka i tak zwane pseudokoleżeństwa to im przez lata wychodziły bokiem, a później i tak musiałem wszystko ogarniać sam, ale jeszcze zabawne było to, jak są ludzie, którzy na przykład chodzili ze mną na imprezy Tylko po to, żeby zbijać resztki po dziewczynach, które ja podrywałem. Czyli oni po prostu podchodzili, chodzili ze mną na imprezy, żeby ogarniać te dziewczyny, koleżanki tych kobiet, które się kręciły wokół mnie. No, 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 ja jestem, wiesz, ja, ja jestem cierpliwy gość, ale moja cierpliwość ma też swoje granice. I później gdzieś tam powychodziło, zresztą, a to, to świadczy jedynie o, o intencjach tych ludzi. Czasami, ja naprawdę nie, czasami nie dziwię się, dlaczego ktoś ma takie relacje z kobietami, a nie inne, widocznie taką drogę wy, wybrał. I już. Bo jakbyś był gościem na poziomie, to by wziął się, umówił, umówiłby się na szkolenie, umówiłby się na konsultację, a nie jakieś kurwa pseudoszkolenie, męczenie dupy, a później obrabianie, że ty nie widziałeś, jak, jak ja podchodzę. To może trzeba było mi kurwa nie zagadywać cały wieczór. No. Jakby co, to taki off-top. Dlatego ja uważam, że mężczyzna działa, mężczyzna działa sam. I oczywiście można mieć lu- ludzi, z którymi się wychodzi na imprezę, pod warunkiem, że oni działają. A jakie kurwa wingowanie? Wingowanie jest dla gości, którzy nie ogarniają tematu. No taka jest po prostu kurwa prawda, no. Wyobrażasz sobie kurwa, że na przykład ee, ten Brad Pitt dzwoni po George'a Clooney'a, słuchaj, musisz mi powingować, bo obok jest, bo obok Angelina Jolie jest kurwa ta Scarlett Johansson. <laughs> No kurwa, no, no jak? Jeżeli chcesz naprawdę wykuć swój prawdziwy charakter, zostaw wingów, zostaw skrzydłowych, idź, działaj sam. Idź, działaj sam. Czy wyobrażasz sobie, żeby lew do innego lwa, bo jest druga samica obok? No właśnie. Jak chcesz nauczyć się, jak działać tak, żeby działać samemu, nie potrzebować winga, to proszę bardzo. Jestem. Mogę cię to nauczyć, też działam sam. I powiem ci szczerze, tak jest najlepiej. Jak później chcę coś skonsultować, to mogę to skonsultować z osobą merytoryczną. Ale jeżeli jestem w sytuacji, gdzie jestem z kobietą, to kumpla też nie będę brał do jej bzykania. Nie po to tyle lat siedzę w uwodzeniu, żeby walić laskę na spółkę. No proszę cię bardzo. Co byś wolał? Mieć dwie butelki wody, czy jedną na pół? No właśnie, więc ja wolę dwie. No, to tyle. Jeżeli chcesz nauczyć się podrywu jak facet, jak mężczyzna, zbudować autentyczną atrakcyjność, a nie być tylko kolekcjonerem numerów telefonów, tylko być fantazją kobiety i spełniać najszczersze, najskrytsze fantazje kobiet i budować z nimi autentyczne relacje, w których one będą prawdziwą osobą, zapraszam. Pod tytułem tego filmu klikasz więcej, masz opis i tam masz opcję, z których w jaki sposób uczyć się ode mnie.